Mężczyzna zaprasza swoją skromną byłą dziewczynę ze szkolnych lat na swój ślub, mając jeden cel – upokorzyć ją. Jednak gdy ona przybywa, dzieje się coś, co wprawia wszystkich w osłupienie. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić więcej emocjonujących historii jak ta i nie zapomnij zostawić lajka pod filmem, aby móc oglądać dalej. Piotr Zieliński przesuwał piórem po eleganckim zaproszeniu. Jego ręka poruszała się pewnie, choć myśli zdawały się dryfować gdzieś daleko poza granice teraźniejszości. Lista gości była niemal kompletna. Nazwiska starannie dobrane, wyselekcjonowane spośród ludzi, którzy mieli być świadkami jego sukcesu. Sukcesu, który osiągnął sam, bez niczyjej pomocy. Każdy, kto kiedyś w niego wątpił, miał teraz zobaczyć, kim się stał. A jednak, kiedy jego spojrzenie zatrzymało się na pustym miejscu na końcu listy, pojawił się impuls. Decyzja, której nie planował. Piotr niemal bez namysłu nakreślił imię. Martyna Lewandowska. Na ułamek sekundy jego ręka zawisła nad papierem. Martyna. Wspomnienia zaczęły przebijać się przez szczelnie zamknięte drzwi przeszłości. Czy to była nostalgia? Nie, to było coś innego, coś bardziej skomplikowanego. W przestronnym apartamencie, urządzonym ze smakiem i precyzją godną kogoś, kto przywiązuje wagę do detali, Adam Kaczmarek, najlepszy przyjaciel i doradca finansowy Piotra, upijał łyk czarnej kawy. Oparł się wygodnie na skórzanej sofie i leniwie przerzucał kartki harmonogramu ślubu. A nie wierzę, że naprawdę zamierzasz ją zaprosić, powiedział w końcu, marszcząc brwi i wskazując na imię Martyny. Piotr wzruszył ramionami. Oczywiście, że tak. Po co? Adam uniósł brew. Nie miałeś już zamkniętego rozdziału? Piotr uśmiechnął się lekko, zbyt lekko, by było to naturalne. Powiedzmy, że chcę jej pokazać, jak daleko zaszedłem. Adam westchnął i odstawił filiżankę na stolik. Wiesz, że to się może źle skończyć? Dlaczego miałoby? Piotr udawał beztroskę, ale coś w jego głosie zdradzało napięcie. Adam zawahał się, po czym odłożył papiery i spojrzał na przyjaciela. Bo to Martyna zawsze była inna. Piotr zmrużył oczy, jakby przez chwilę analizował słowa Adama, ale zamiast odpowiedzi tylko się uśmiechnął. Właśnie dlatego chcę ją zobaczyć. Adam już nie drążył.
Ale w jego głowie zaczęło kiełkować pytanie, które nie dawało mu spokoju. Dlaczego Piotr tak bardzo chciał mieć ją na ślubie? Czy to tylko kwestia dumy, czy może w grę wchodziło coś głębszego? Po drugiej stronie miasta, w skromnym, ale przytulnym mieszkaniu, Martyna Lewandowska siedziała przy biurku. Stosy książek piętrzyły się wokół niej, a w powietrzu unosił się zapach starego papieru i atramentu. Była nauczycielką literatury, a jej życie obracało się wokół słów, historii i uczniów, którym próbowała zaszczepić miłość do książek. Dzień wydawał się jak każdy inny, aż do chwili, gdy dostrzegła elegancki kopertowy list wśród innych przesyłek. Sięgnęła po niego, a gdy spojrzała na kaligrafię, coś ścisnęło ją w żołądku. Piotr. Martyna przez chwilę wpatrywała się w swoje imię na zaproszeniu, jakby próbowała rozszyfrować ukryte znaczenie tych kilku liter. Ostrożnie otworzyła kopertę. Treść była oficjalna, pełna grzecznościowych formuł, ale w jej głowie natychmiast pojawiły się obrazy sprzed lat. On, ona, tamta wersja ich samych, którą zostawili za sobą. Zanim zdążyła się zastanowić, co powinna zrobić, chwyciła telefon i wybrała numer. Martyna, po drugiej stronie odezwała się znajoma, ciepła głos Katarzyny Nowak. Dostałam zaproszenie na ślub Piotra, powiedziała bez wstępów. Zapadła cisza. I co zamierzasz? Pójdę. Na pewno? Nie chowam urazy, powiedziała Martyna z pozorną obojętnością. Myślę, że to będzie interesujące. Katarzyna westchnęła. Uważaj na siebie. Tymczasem w eleganckim butiku, gdzie wybierano dekoracje ślubne, Natalia Kowalczyk, organizatorka wesela, ściszyła głos, pochylając się w stronę Katarzyny, narzeczonej Piotra. Słyszałam, że zaprosił swoją byłą. Katarzyna, przymierzając delikatną bransoletkę, zastygła na moment. Wiem. Natalia zmarszczyła czoło. I nic z tym nie zrobisz. Katarzyna spojrzała na nią spokojnie, choć w jej oczach czaiło się coś, czego Natalia nie potrafiła nazwać. Jeśli Piotr tego chce, nie będę go powstrzymywać. Odpowiedź była opanowana, niemal obojętna, ale Natalia widziała, jak palce Katarzyny lekko zaciskają się na bransoletce. Decyzja została podjęta. Martyna pojawi się na ślubie. Piotr, Katarzyna, Adam, Martyna. Wszyscy czuli, że coś wisi w powietrzu, choć nikt nie potrafił tego nazwać.
Czy Piotr naprawdę panował nad przeszłością, czy tylko łudził się, że przeszłość nie ma nad nim władzy? Zbliżał się dzień ślubu, a przygotowania nabierały tempa. Natalia Kowalczyk, odpowiedzialna za organizację ceremonii, krążyła po sali recepcyjnej, doglądając każdego szczegółu. Miało być perfekcyjnie, nic nie mogło zostać pozostawione przypadkowi. Sprawdzała ustawienie stołów, dekoracje, rozkład miejsc, kwiaty. Mimo że na jej twarzy malowała się pewność siebie, wewnętrznie czuła niepokój. Czuła go od momentu, gdy dowiedziała się, że Martyna Lewandowska przyjęła zaproszenie. W międzyczasie Adam Kaczmarek i Piotr Zieliński znaleźli się w pobliżu głównego wejścia. Mieli przejść krótki scenariusz przebiegu wieczoru weselnego, ale Adamowi coś nie dawało spokoju. Zauważył, że Piotr, zwykle energiczny i podekscytowany, był dziś wyraźnie wyciszony, jakby czymś przytłoczony. Nie wyglądasz jak facet, który za chwilę stanie na ślubnym kobiercu, rzucił Adam z rękami w kieszeniach, przyglądając się przyjacielowi. Piotr oderwał wzrok od listy gości i wzruszył ramionami. Po prostu zmęczenie, odpowiedział krótko. Adam zmrużył oczy, obserwując go uważnie. Zmęczenie, tak? A może coś innego? Przesadzasz. Piotr uśmiechnął się blado, ale Adam nie dał się zwieść. Widział napięcie w jego szczęce. Dostrzegał momenty, gdy Piotr uciekał spojrzeniem, jakby coś analizował. Czy to były wątpliwości? Weszli do sali i niemal natychmiast ich wzrok padł na znajomą sylwetkę. Martyna. Stała przy jednym ze stołów, uważnie oglądając dekoracje. W półmroku ciepłego światła kryształowego żyrandola wyglądała niemal jak część tej scenografii, spokojna, pewna siebie, zupełnie niepasująca do roli dawnej miłości, która miała być cieniem przeszłości. Adam zamrugał zaskoczony. Co ona tu robi? Piotr, choć również zdumiony, szybko przybrał maskę obojętności i ruszył w jej stronę. Nie spodziewałem się, że pojawisz się przed samą ceremonią, powiedział, starając się brzmieć neutralnie. Martyna odwróciła się do niego z lekkim uśmiechem. Lubię patrzeć, jak wszystko powoli nabiera kształtu. Często pomagałam przy takich przygotowaniach. Piotr uniósł brwi. Mówiąc pomagałam, masz na myśli rodzinę, przyjaciół. Martyna spojrzała mu prosto w oczy. Przyjaciół. Na moment zapadła cisza. Adam, stojący nieco z tyłu, uważnie obserwował wymianę spojrzeń między nimi. Martyna nie wyglądała na kobietę, która przyszła rozdrapywać stare rany. Nie było w niej ani złości, ani żalu. I to właśnie w jakiś sposób wytrącało Piotra z równowagi.
Nie wiem, czy możemy się zaliczać do tej kategorii, powiedział w końcu Piotr, przybierając ton ironii. Może nie, odparła lekko, nie spuszczając z niego wzroku. Ale mimo to cieszę się, że mnie zaprosiłeś. Był to cios, którego Piotr się nie spodziewał. Oczekiwał dystansu, może nawet pewnej nerwowości z jej strony. Tymczasem Martyna była spokojna, zbyt spokojna. I wtedy pojawiła się Katarzyna, narzeczona Piotra, ubrana w elegancką sukienkę w odcieniu głębokiej zieleni, wkroczyła do sali z tą naturalną gracją, która zawsze ją wyróżniała. Zauważyła Martynę natychmiast. Nie przyspieszyła kroku, nie zdradziła żadnych emocji, ale jej spojrzenie wnikliwie analizowało dawną miłość swojego przyszłego męża. Podeszła do nich pewnym krokiem, a Martyna, zauważając ją, od razu się uśmiechnęła. Katarzyno, przywitała ją uprzejmie. Martyno, cieszę się, że przyszłaś. Jeśli czegoś potrzebujesz, mów śmiało. Natalia jest do twojej dyspozycji. Jej ton był przyjazny, ale spojrzenie uważne. Martyna uniosła podbródek nieco wyżej, nie pozwalając się zdominować. Dziękuję, ale jeśli mogę w czymś pomóc, też jestem do waszej dyspozycji. Piotr niemal poczuł, jak Katarzyna napina mięśnie. Nie spodziewała się takiej odpowiedzi. Spodziewała się dystansu, może nawet wycofania. A jednak Martyna, zamiast się usunąć, stanęła ramię w ramię z nimi, jakby była częścią tego wieczoru. Adam, stojący z boku, spojrzał na Piotra, jakby chciał mu powiedzieć: to nie tak miało wyglądać, prawda? Piotr odwrócił wzrok. Tymczasem Natalia, która właśnie sprawdzała ustawienie kwiatów na głównym stole, szeptem zwróciła się do Katarzyny. Nie jestem pewna, czy to jest atmosfera, którą planowaliśmy. Katarzyna nie odpowiedziała od razu. Zbyt uważnie patrzyła na Martynę. Piotr czuł, że sytuacja zaczyna wymykać się spod kontroli. Wszystko miało wyglądać inaczej. Martyna miała być echem przeszłości, bladym wspomnieniem, czymś, co można zbyć krótkim spojrzeniem i przejść dalej. Ale zamiast tego stała tu, silna i niewzruszona. I wtedy Piotr zrozumiał, nie on panował nad tą sytuacją, tylko czy był gotowy przyznać to przed samym sobą? Dzień ślubu nadszedł. W sali weselnej panował kontrolowany chaos. Ostatnie poprawki w ustawieniu dekoracji. Kelnerzy sprawdzający rozłożenie kieliszków, dźwiękowcy testujący mikrofony. Natalia Kowalczyk, choć niemal wyczerpana, trzymała wszystko pod kontrolą. Dbała o to, by ceremonia przebiegła idealnie, ale jej spojrzenie co jakiś czas uciekało w stronę Piotra.
Piotr Zieliński stał w kącie sali, poprawiając mankiety śnieżno-białej koszuli. Z pozoru wyglądał jak każdy inny pan młody tuż przed najważniejszym momentem w życiu. Elegancki, spokojny, gotowy. Ale Adam Kaczmarek, który znał go lepiej niż ktokolwiek, dostrzegał napięcie w jego ruchach. Nadal masz czas, żeby uciec, rzucił żartobliwie, upijając łyk whisky. Piotr posłał mu pobłażliwy uśmiech. Nie przesadzaj. Adam zmrużył oczy. Jesteś pewien? Bo wyglądasz jak ktoś, kto zaraz zrobi coś głupiego. Piotr nie odpowiedział od razu. Jego spojrzenie zatrzymało się na Martynie Lewandowskiej, która właśnie weszła do sali. Poruszała się z naturalną gracją, witając gości z uprzejmym, pewnym siebie uśmiechem. Nie było w niej ani cienia zakłopotania. Ludzie spoglądali na nią z ciekawością, szepcząc coś między sobą. Kim jest ta kobieta, która wydaje się tak swobodna, mimo że jest byłą pana młodego? Katarzyna Nowak, przyszła żona Piotra, również to zauważyła. Stała niedaleko, witając przybywających gości, ale co chwilę zerkała w stronę Martyny. Nie dało się nie zauważyć, że jej obecność przyciągała spojrzenia, nawet te, które powinny być skierowane na pannę młodą. Katarzyna wyprostowała się i zbliżyła do Piotra. Jesteś szczęśliwy? Zapytała cicho, starając się, by jej głos nie drżał. Piotr odwrócił głowę i spojrzał jej w oczy. Oczywiście, że tak, odpowiedział odruchowo. Ale Katarzyna nie była naiwna. Dostrzegła w jego spojrzeniu coś, czego słowa nie mogły ukryć. Adam, stojący obok, nachylił się do Piotra i ściszył głos. Jeśli chcesz, mogę powiedzieć Martynie, żeby trochę się wycofała. Piotr pokręcił głową. Nie ma takiej potrzeby. Jesteś pewien? Piotr wziął głęboki oddech. Tak, nie robi nic złego. To była prawda. Martyna nie zachowywała się prowokacyjnie, nie szukała konfrontacji, nie robiła scen. A jednak jej obecność była jak lustro, w którym Piotr widział dawnego siebie, chłopaka, który wciąż potrzebował udowadniać swoją wartość. I wtedy przyszło olśnienie. Nie chodziło o Martynę. Chodziło o niego samego. Później, gdy goście zebrali się na sali, a kelnerzy roznosili kieliszki z winem, Piotr poczuł, że musi coś powiedzieć. Podszedł do mikrofonu i spojrzał na zgromadzonych. Sala ucichła. Dziękuję wszystkim za przybycie, zaczął, ściskając w dłoni mikrofon. To dla mnie i Katarzyny wyjątkowy dzień. Uśmiechnął się do swojej narzeczonej, ale po chwili jego wzrok przesunął się na Martynę.
Kiedy zdecydowałem się zaprosić Martynę, nie kierowały mną najszlachetniejsze intencje. Wśród gości przebiegł szmer. Ludzie wymienili spojrzenia. Martyna podniosła głowę wyraźnie zaskoczona. Chciałem pokazać, kim się stałem. Chciałem udowodnić coś sobie i może nawet jej. Cisza w sali stała się cięższa. Adam lekko otworzył usta, jakby chciał interweniować, ale powstrzymał się. Natalia zastygła w bezruchu, czując, że sytuacja wymyka się spod kontroli. Piotr kontynuował. Ale teraz widzę, jak bardzo się myliłem. Spojrzał na Martynę, a potem znów na zgromadzonych. Martyna, jeśli kiedykolwiek cię nie doceniłem, jeśli próbowałem cię umniejszyć, przepraszam. Te słowa zawisły w powietrzu. Katarzyna zesztywniała. Adam wymienił spojrzenie z Natalią. Czy Piotr naprawdę powiedział to na głos? Martyna wstała. Nie wyglądała na osobę, która czekała na te przeprosiny, ale w jej oczach pojawiła się szczerość. Piotr, zaczęła spokojnie, przyjęłam to zaproszenie, bo chciałam ci pokazać, że życie toczy się dalej, że przeszłość to tylko jedna z naszych historii, a nie definicja tego, kim jesteśmy teraz. Piotr skinął głową, a Katarzyna w końcu się poruszyła. Zbliżyła się do Martyny i uśmiechnęła lekko. Cieszę się, że przyszłaś. Może naprawdę możemy pójść dalej. Martyna odwzajemniła uśmiech. Goście, wstrzymujący oddech, rozluźnili się, a po chwili rozległy się oklaski. To, co miało być zwykłą celebracją sukcesu i miłości, stało się czymś więcej. Nie chodziło już o status, o prestiż, o przeszłe rywalizacje. Piotr czuł, że pierwszy raz od dawna naprawdę oddycha swobodnie. Natalia, widząc, że sytuacja się uspokoiła, wróciła do organizowania przebiegu wieczoru. Adam poklepał Piotra po ramieniu, wyraźnie rozbawiony. No, stary, to było coś. Piotr uśmiechnął się, ale tym razem nie było w tym nic wymuszonego. A Martyna? Nie była już byłą, nie była cieniem przeszłości. Była kobietą, która przyszła, żeby pokazać, że można iść dalej i że czasem to właśnie jest prawdziwa siła. Zasubskrybuj kanał, aby obejrzeć następny film.